Dzień dobry, serduszka wy nasze kochane.
Witam serdecznie, kochani. Przyszła do nas przesyłeczka od Sławka i Perełeczki, za co pięknie, pięknie dziękuję. Buziaczki. No i cóż, takiej paczki jeszcze nie mieliśmy, także yy, nie wiem, jak ją nawet tutaj zacząć otwierać, ale jestem tak ciekawa, że normalnie nie wytrzymię. Także lecimy.
Marlenka się męczy. Dobrze, dobrze zapakowane, kochani.
Bardzo dobrze. Aha, bo to tutaj jest wszystko jasne. No chyba będę...
Sławek, yy, Perełka, jesteście niemożliwi. Ja jak zobaczyłam, jak Marlenka przyszła z tą paczką, to powiem wam, w szoku byłam. No jakoś ciężko ci to idzie.
No ciężko, ciężko, bo to wiesz, człowieku, to nie jest takie...
Dobra, zrobimy pauzę, nie?
No i kochani, dostałam się do wnętrza, można powiedzieć, także otwieramy i patrzymy. O. Kurczę.
No dawaj, dawaj, dawaj.
No co, dawaj, dawaj, dawaj. Nie chcę nic uszkodzić. O proszę, nożyki. Proszę uprzejmie.
Ty masz zapas na cały rok chyba, Marlenka.
O.
Co?
Tak. O. Pięknie, pięknie dziękuję. Zapas, słuchajcie, na, na cały rok, kochani. Bardzo Wam dziękuję serdecznie. Buziaczki, pozdrawiamy i oczywiście przyjemnego, stosunkowo udanego dnia.
Dziękujemy raz jeszcze.
Wielkie serduszka.
Papatki.